18 marca na całym świecie świętujemy Międzynarodowy Dzień Recyklingu. To bardzo ważny dzień, zwłaszcza dzisiaj, kiedy tak bardzo troszczymy się o środowisko i nasze otoczenie naturalne. Dlatego firma EKO-MYŚL, Fundacja Sireco oraz PGKiM postanowiły w tym roku zaprosić szkoły z Myśliborza i gminy całej do uczestnictwa w projekcie edukacyjnym z zakresu edukacji ekologicznej. Konkurs będzie odbywał się pod nazwą odZYSKaj, wykorzystaj. Nazwa jest nieprzypadkowa, ponieważ chcemy zwrócić uwagę, że wiele surowców wtórnych, które w naszych domach jako odpady trafiają do śmietnika ustawionego pod zlewozmywakiem, tak naprawdę w gospodarce są cennymi surowcami wtórnymi. Surowce takie jak butelki PET, puszki mogą ponownie trafiać do gospodarki. Po przetworzeniu można z nich robić przeróżne rzeczy, czy to zabawki, czy na przykład polary. Wszystkie te surowce trafiają do zakładów utylizacji odpadów, następnie są szczegółowo segregowane, a następnie trafiają do recyklerów i ponownie trafiają do obiegu gospodarczego. Konkurs rozpocznie się 17 marca w przeddzień Światowego Dnia Recyklingu i potrwa do 15 maja. Wszystkie informacje, takie jak regulamin konkursu czy karta zgłoszeniowa, znajdą Państwo na stronie internetowej www.sireco.pl. W ramach konkursu mogą w nim brać udział dzieci klas 1-3 i wspólnie w ramach zorganizowanych grup mogą tworzyć rzeźby z zebranych odpadów recyklingowych. Następnie wszystkie te rzeźby zostaną zebrane i zaprezentowane mieszkańcom w ramach wspólnej wystawy. A następnie mieszkańcy będą mieli okazję głosować na najciekawsze zrealizowane przez dzieci rzeźby i eksponaty. Finał całej akcji odbędzie się 17 czerwca podczas Dni Myśliborza. W tym dniu zaprezentujemy zwycięską pracę i nagrodzimy ją. Klasy będą walczyły o nagrodę dla swojej szkoły. Szkoła, która zwycięży w konkursie, otrzyma zestaw interaktywnych koszy do segregacji odpadów. Kosze te mają na co dzień przypominać dzieciom w zabawny sposób o tym, dlaczego warto segregować odpady i dlaczego warto robić to codziennie. Projekt, który inicjujemy teraz, 18 marca, to tak naprawdę większe przedsięwzięcie, które potrwa dwa semestry. Teraz rozpoczynamy projektem i konkursem związanym z recyklingiem, zamykamy go następnie podczas Dni Myśliborza, a jesienią ponownie startujemy z kolejnymi działaniami edukacyjnymi we współpracy z PGKiM. Do udziału w naszym konkursie zapraszamy klasy szkolne wraz z prowadzącymi je nauczycielami, ale tak naprawdę chcemy, aby poprzez kolejny etap, wystawę, a później również piknik edukacyjny podczas Dni Myśliborza, zaprosić do rozmów o ekologii, o segregacji odpadów, o recyklingu całe rodziny. Bo jest to proces, który odbywa się nie tylko w szkole, ale również w naszych domach. Decyzja o tym, czy Segregujemy odpady, czy jest to dla nas ważne, rozpoczyna się właśnie w domu, kiedy wyrzucamy odpady do śmietnika pod zlewozmywakiem. Jest to niezwykle ważne i jest to jeden z takich najważniejszych elementów i naszego wkładu, który możemy wykonać, taki pierwszy krok w stronę ochrony środowiska. A wybór konkursowy, to, że chcemy pokazać to poprzez stworzone rzeźby, chcemy też zwrócić uwagę, że tak naprawdę te tworzywa wtórne są surowcem, są tworzywem wtórnym, z których mogą powstać różne rzeźby. Na świecie jest masę ciekawych artystów, którzy promują w ten sposób ekologię, które tworzą naprawdę niezwykłe rzeczy z odpadów, a my mocno wierzymy, że najfajniejszymi artystami są małe dzieci, które mają tak naprawdę nieograniczoną wyobraźnię i które potrafią stworzyć niesamowite cuda. Więc jesteśmy przekonani i z wielką niecierpliwością czekamy na wystawę, która na koniec projektu będzie można obejrzeć w Myśliborzu.